Ej, ty! Ja? Tak, ty! Co ty sobie wyobrażasz? Robiłeś już tyle zapowiedzi. Gdzie są filmy? Tak, robiłem już wiele zapowiedzi, ale pamiętaj, że ja nie obijałem się przez te całe święta. A po drugie, święta są po to, żeby spędzać je z rodziną, a nie na kanale. Pamiętaj, że ja się przez te całe święta też nie obijałem. Kręciłem filmy po nocach. Czasami miałem też nieprzespane, ale kręciłem filmy dla was. Filmy się ukażą zaraz po Nowym Roku. Tak, wiem, że jest 2 stycznia. Posłuchaj, ja się przez te całe święta nie obijałem. Nagrywałem filmy, jest nowa druga seria, jedna już jest skończona, drugą kończę, a trzecią zaczynam. Także filmy będą, tylko trzeba poczekać. A SG jest w produkcji. Mam nawet kamerzystę, który czasami przychodził na ESG i pomagał mi robić materiały, ale nie są one jeszcze poskładane, ponieważ ich wszystkich nie mam. Spokojnie, uspokój się. Filmy będą. Są święta. Jak to mam się nie denerwować? Obiecywałeś. Robiłeś kilka zapowiedzi. Kanału już jest otwarcie chyba trzeci sezon. Nie wiadomo co. Filmy stare są usuwane. Jest może z 5 filmów na twoim kanale, z tego 3 to zapowiedzi. Dwie gry i chyba jedno ESG. Co to w ogóle ma być? Chodzi o to, że filmy się pokażą w dobrym momencie. Nie będę wysłuchiwał twoich narzekań na brak filmów. Filmy będą, obiecałem i będą. Tylko trzeba poczekać. Siema, teraz już na normalnie. Słuchajcie, ja myślę, że wam ta scenka dała dość sporo do zrozumienia, ale posłuchajcie, ja się nie obijałem przez te całe święta, ale święta są po to, żeby spędzać je z rodziną, tak? Dzisiaj jest 1 stycznia, jak to nagrywam. Powiedzmy, że był Sylwester. Także ja nie świętowałem cały czas. Nie piłem, nie siedziałem sobie na plaży, nie piłem drinków, że tak powiem. Tylko nagrywałem też dla was materiały. Odcinki z ASG też są składane, niektóre będą robione. Wszystko jest w swoim czasie, tylko musicie trochę poczekać. No, wychodzi jak wychodzi, nie idzie to szybko. Ale ogólnie rzecz w tym, że po tych wszystkich startach kanału, na moim kanale już jest około 60 filmów, tylko że nieudostępnionych. Przez całe święta, nawet wczoraj nagrywałem materiały z gier. Jest skończona seria z Maxa Payne'a. Zabrałem się po tym za serię z Far Cry'a jedynki, z której już jest chyba 9 odcinków. Jest praktycznie już 3/4 części, znaczy 3/4 serii z Warcrafta Reign of Chaos, trójki. Myślę, że to jest dość sporo. A zauważcie też, że ja też na przykład tak jak jestem teraz u Spiritsów, powinien tu być koło mnie Paweł, ale już sobie poszedł do domu po Sylwestrze. Robiliśmy ASG, bo doszło do nas parę osób też się w to fajnie wkręciło. Był pewien debet, bo ja chodziłem praktycznie, miałem jeszcze jedną replikę u siebie na stanie, może wam ją opiszę, bo powiedzmy, że jest teraz na sprzedaż. Podrobiłem ją trochę, wszystko w niej wyremontowałem i nosiłem ją na ASG i dawałem grać innym osobom na moich replikach. Także przeważnie biegałem ze swoim AKM-em albo z Dragunowem. Dragunow też przeważnie był pożyczony, Pawłowi akurat. Paweł, czyli twórca kanału ASG Spirits. Gdzieś w opisie będziecie mieli link do kanału. Polecam. Ogólnie jest tam sporo fajnych osób, no ale uwierzcie mi, że jak mieliśmy na przykład ASG w piątek, później była sobota wolna, to było piątek od razu po świętach. Sobota wolna, w niedzielę znowu była ASG, a że parę osób nie mogło, to zrobiliśmy jeszcze w poniedziałek. No to naprawdę po tych 3 dniach, no to szło dosłownie twarzą orać ziemię, bo tak to można ująć. Naprawdę po trzech praktycznie tak pod rząd ASG to już się człowiek ma naprawdę dosyć. Jak wracałem do domu, to wyglądało to mniej więcej tak, że zdejmowałem wszystko z siebie, opróżniałem magii i broni, wszystko leżało na takiej wielkiej kupie, a ja siedziałem przy kąpie albo leżałem na łóżku, bo już miałem dosyć targania przez całą osobę tylu rzeczy. Ogólnie trochę u mnie było przez te święta z transportem, bo powiedzmy, że święta te wolne dni, które nie były świętami, to spędziłem sam. Albo nagrywając dla was filmy, jeżeli szło, a jak nie, to na SG z przyjaciółmi. Więc ja się nie obijałem, materiały są, tylko daje mój fotograf, który nie chce mi ich oddać, że tak powiem na razie. Zamierzam też nabyć teraz po tym wszystkim dwie rzeczy. Mianowicie jedna rzecz to jest kamerka Go Clever, ta, którą można dostać w Biedronce, jest jedna z lepszych. To jest taka podróbka GoPro 1. To jest właściwie taka GoPro 1, powiedzmy. Nawet z takim samym montażem od GoPro. Ogólnie tą kamerkę i broń do CQB, czyli RK3. No, może nie do końca do CQB, ale okej. Mi to wystarcza, naprawdę. Ja nie siedziałem całymi dniami i nie wiem, nie obijałem się i tam nie wiadomo co robiłem, tylko też robiłem dla was filmy. Myślę, że ten materiał do was dojdzie 2 stycznia. Razem tam chyba z partią 40 materiałów z innych gier. Może coś jeszcze ASG dzisiaj nakręcę, jeżeli powiedzmy sprzęt mi na to pozwoli. Ogólnie to, co teraz widzicie, to jest nagrywane moją Nokią. Tak, powodzenia. GoPro, znaczy GoClever jeszcze do mnie nie doszedł, a trudno go dość dostać, bo GoClever powiedzmy miał pewne problemy z tą kamerką i z produkcją jej, więc chwilowo jest niedostępna. Ale ogólnie obiecuję wam, że materiały będą już z akcji. Mam plan, jak ta kamerka może być montowana albo na głowie, albo jest też normalny montaż, można do niej dokupić do GoPro, więc będę praktycznie nosił ją na AK. Jeżeli będzie szło, jak nie, to na głowie. Więc myślę, że to wam się spodoba. Postaram się jeszcze wyposażyć w szelki do kamery, ale to w odpowiednim czasie, nie wiem, bo słyszałem, że materiały z szelek akurat są dość kiepskie. Ale naprawdę, są święta. Może widzicie choinkę, kawałek pewnie widzicie. Ja też starałem się spędzać ten czas z rodziną bardziej niż na nagrywaniu tych filmów. Materiałów przez święta zrobiłem dość mało, ale myślę, że akurat święta uważam za udane, bo spędziłem je z przyjaciółmi i z rodziną. No i trochę z wami, że tak powiem. Nagrywam dużo materiałów do przodu, tak jak Max Payne. Wyszedł chyba pierwszy odcinek, ja już mam skończoną całą serię. Ale to z takich powodów, że w marcu, podkreślam w marcu, dostaję praktycznie nowy komputer i mam zamiar do tego czasu skończyć parę serii. A to nie jest takie proste na nowszych komputerach, bo już na tym mam dość problemy, a jak będę miał Windowsa 7, to to będzie dość trudne nagrywać starsze gry. Z niektórymi na przykład jest problem, ale okej, jakoś sobie z tym poradzimy. Ogólnie mam jeszcze parę pomysłów na serię. To ASG nie wymarło, nie martwcie się. Chociaż powiedzmy, że musiałem usunąć wczoraj kilka komentarzy. Wczoraj, 31 stycznia. Nie będę ich tutaj cytował, ale mieliśmy z Pawłem niezłą bekę z tego. Ogólnie osoby, które mnie w ogóle nie znają, chodzą do mojego gimnazjum, ale mnie nie znają i to są jakieś gimbusy z pierwszej klasy albo drugiej, piszą mi, co to kurwa jest. Jakiś gościu, którego w ogóle nie znam, to jest najlepsze. Powiedzmy, że go tam widziałem kiedyś na holu.
Pisze mi, co to kurwa jest. Najlepsze, że w ogóle nie gra w ASG. No, ogólnie to była zabawna sytuacja, miałem z tego bekę z 15 minut, ale naprawdę ludzie, nie denerwujcie się, ja robiłem w tych pierwszych seriach parę błędów, teraz chcę, żeby to wyszło bardzo dobrze, dlatego nie ma filmów często, żeby to było dobrze zrobione. Powiedzmy, że ja nakręcę taki materiał, dajmy na to taki Far Cry. Akurat intra nie są mojej produkcji, ale są, powiedzmy, dość legalnie ściągnięte. No, ściągnięte, nie powiem, że ściągnięte, powiedzmy, że ktoś dla mnie je zrobił, tak? Mam od tego swoich ludzi, że tak powiem. I naprawdę robię taki materiał, powiedzmy, on trwa tam z pół godzinki, 40 minut, bo staram się przechodzić chapterami. I dajmy na to, że gram 40 minut, tak z 15 minut obrabiam dźwięk, który jeszcze nie jest oczywiście wklejony do filmu, tylko samą ścieżkę dźwiękową. Później wklejam intro, film, ścieżkę dźwiękową, ten obrazek na końcu i wtedy to jest magia. Pół godziny roboty, żeby to ładnie wyglądało, żeby to szło w HD, żeby było wszystko zajebiście. No i to jest dość dużo roboty, naprawdę. Ja 40 minut siedzę na kręceniu, a później godzinę na obrabianiu filmu. Przeważnie tak było, a tak jak ostatni chapter, którego nie ogarniam trochę, bo powiedzmy, że się rozpestwiłem przez Sylwestra, to nagrywałem już chyba 8 razy. To jest 8, powiedzmy tam, razy pół godziny. I to jest stracony materiał, bo nie przeszedłem nawet tam chyba do trzeciego roomu. Bo naprawdę są tam rzeczy takie akurat w tym chapterze, że się nie mieści w głowie. Postaram się to dla was przejść. Tak jak mówiłem, święta się kończą, niestety już nie ma świąt. Trzeba iść do szkoły, ale spokojnie, ja za 2 tygodnie mam ferie. I mam też 15 urodziny, więc powiedzmy, że zrobię dla was jakiś specjal. Będzie parę ciekawych serii z nie tylko moim udziałem w grach. Będzie też ASG, ale będzie też coś ciekawszego. To zobaczycie później. A ogólnie, także mówię, zaczynamy. Teraz nie mam przy sobie kalendarza, ale jak dzisiaj jest środa, wy dostaniecie to w czwartek. No powiedzmy, że tak od poniedziałku zaczynamy. W poniedziałek pojawia się Max Payne. We wtorek może się pojawić Far Cry. W czwartek pojawi się... Albo nie, inaczej. W poniedziałek się pojawi Max Payne. W środę pojawi się Far Cry, a w piątek pojawi się Warcraft. A w niedzielę ogarniemy ASG. Jeżeli nie będzie ASG, to będę wrzucał takie serie typu gram sobie z kolegą na lajcie, albo no nie wiem, jakaś tam luźna gra, albo jakiś tam planuję też otworzyć serię, tu wam akurat zaspoileruję, gier takich naprawdę starych typu Wolfenstein 3D. Także to tam takie jednoodcinkowe, że tak powiem, projekty. I tak myślę, że to będzie dość ciekawy pomysł i myślę, że wam się spodoba. Także ja się z wami żegnam, wy się nie denerwujcie. Zaczynamy w poniedziałek. Tym razem oficjalnie. Także siema, nara, cześć!